Obserwując tą inwestycję, która jest teraz wykonywana, to dochodzę do takiego wniosku. Na samym początku, jak były robione plany, byłem w rejonie dróg, pokazano mi te plany, że chodnika nie będzie, ale pobocza będą, ludzie będą bezpieczniej przechodzić niż teraz, samochody się będą mijały.
W związku z przebudową ulicy Cieszyńskiej w Bielsku-Białej na remont doczekały się liczne drogi, między innymi ulica Dzwonkowa w Wapienicy. Jednak charakter tej inwestycji budzi wątpliwości mieszkańców.
I teraz poszerzyli, zrobili na pięć, na pięć metrów drogę szeroką. Z jednej i z drugiej strony zrobili, robią, widzę, korytka z wodą, poboczy żadnych nie ma. To jak dzieci się, jak samochody się mijają na drodze pięć metrów, a dzieci, kierowcy będą zapatrzeni, żeby się nie, żeby nie pojechać na lakier, to takie dziecko oberwie. czterdzieści lat nie było wypadków, a teraz będą wypadki. I, i stawiamy wniosek jasny. Tam, gdzie są korytka, to tam to zarurować prosimy i zrobić przynajmniej pobocza, jak nie chodnik, ale chcemy chodnika przynajmniej z jednej strony. A jak się nie da zrobić chodnika, to niech będzie tak, że będą pobocza.
Pani też zaangażowana, bo tutaj jesteś poszkodowana w kwestii zjazdów i, i wjazdów, prawda? No, jeżeli już tyle lat czekaliśmy, że będzie ta droga i ma być ta droga i nagle ona nas nie satysfakcjonuje ze względu na bezpieczeństwo, no to ludzie troszkę się tak skrzyknęli i mówią, no musimy coś zrobić, bo e, dlatego ruszyli i do, do pana posła jednego, drugiego, prawda, i, i do prasy, i, i do, do, do telewizji, dlatego że no ludzie troszkę są zdziwieni tym postępowaniem, żeby troszkę zaoszczędzili na chodnikach i znowu nie mamy tego, którego, czego chcieliśmy.
Przecież tu jest dużo ludzi starszych. Oni się też boją. Tu był nie jeden wypadek taki, że szła kobieta z zakupami i potrącona została przez zasiadka zabrana.
Zasiadkę zabrano.
To chodzi bardziej nam o, o bezpieczeństwo od pieszych.
Czyli czy...
To jest jeszcze firma przewozowa autokarowa, gdzie tymi autokarami wyjeżdża pan na drogę, no to proszę sobie wyobrazić, ile zabiera miejsca w tym momencie. Gdzie tu jest bezpieczeństwo dla ludzi?
Jak do zażaleń mieszkańców ulicy Dzwonkowej odnosi się Miejski Zarząd Dróg w Bielsku-Białej?
Nie mówimy, że nie może być chodnika, bo oczywiście rozbudowę takiej ulicy lokalnej, jaką jest ulica Dzwonkowa, można przeprowadzić. My mówimy tylko, że w ten moment to nie jest moment właściwy, ponieważ realizujemy dużą inwestycję, która została zaprojektowana w takim, a nie w innym kształcie.
na którą miasto pozyskało określone środki, które skierowane są tylko na przebudowę drogi wojewódzkiej. W związku z tym w tym zakresie inwestycji my tych innych dróg lokalnych nie jesteśmy w stanie zrealizować, ani sfinansować, ani też wykonać czy zlecić, ponieważ nie ma dokumentacji, ona nie była na tym etapie realizowana. Powód, że weszliśmy w ulicę Dzwonkową, jest banalnie prosty. Potrzebowaliśmy przebudować przepusty, które odwadniają ulicę Cieszyńską. Więc tylko w takim zakresie realizacja jest fragmentu ulicy Dzwonkowej. I realizując jedną dużą inwestycję, w przypadku Cieszyńskiej jest to ponad cztery kilometry długości, dotykamy szeregu skrzyżowań, szeregu dróg lokalnych, które w zakresie niezbędnym są ujęte w projekcie. Najczęściej są to wloty, czasami kilkadziesiąt metrów, z uwagi na to, że zmieniamy pochylenie i włączenie takiej drogi lokalnej. I tylko w zak- takim zakresie realizowane są te poboczne drogi lokalne. To jest inwestycja, która, tak jak powiedziałem, ma określone źródło finansowania. Możemy te środki wykorzystać na przebudowę drogi wojewódzkiej i w niezbędnym zakresie dostosowania dróg lokalnych.
No, coś z tym trzeba zrobić, no bo jak jeżeli komuś się już coś stanie, czy ja nie mówię o śmierci, ale mówię o jakiejś kalectwie.
Dobrze, ale co, ale co teraz, co teraz, moż, co teraz można z tym zrobić? Widzicie jakieś rozwiązanie, tak?
Jakieś tam, tutaj jest pani z Rady Osiedla, która dostała jakieś pismo, że, że będzie taka sytuacja, że jak ukończą Cieszyńską, to zakończą w, w czerwcu, to że wezmą to jakby drugi raz na, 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 des, na deskę i będą myśleć, co zrobić. No ale to trzeba zrobić za jednym razem.
Po co dwa razy?
Po co to kończyć bezsensownie, za chwileczkę to rozkopywać znowu i robić na nowo? Miejsca korytek powinna, powinny być, jeżeli ma być odwodnienie, jest to jakaś inwestycja unijna, prawda? To niech to jest zrobione tak, że będą kratki ściekowe, niech jest zrobiona rura, odprowadzona, a na rurze bezpieczny chodnik.
Czemu nas trzeba dziesięć razy robić i płacić za to samo? Za raz porządnie zrobić. W ogóle ja się dziwię, że dziś, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy wiek i, i takie rzeczy robią. I nas jako społeczeństwo mają w nosie wszyscy. Nie chcą roz, rozmawiać ani nic. Z urzędu nikt nie przyjdzie, a jak ja to traktuję jak, jak śmieci.
Natomiast wracając do samej Dzwonkowej, to jest jedna z wielu, bo jak popatrzymy na całą dzielnicę, zresztą na tą dzielnicę czy na inne dzielnice, takich potrzeb drogowych, gdzie mamy trzy czterometrowe ciągi uliczne, bez poboczy, bez chodników, bez odwodnienia, wymagają oczywiście dużo większych nakładów, wymagają przygotowania dokumentacji, pozyskania pozwolenia na budowę, a przede wszystkim znalezienia źródła finansowania. Te źródła finansowania dla takich dróg lokalnych, no to jest oczywiście przede wszystkim budżet miasta. I teraz Rozumiemy mieszkańców, którzy występują ze swojej perspektywy budynku czy nieruchomości zlokalizowanej wzdłuż takiej ulicy, chcieliby tą drogę i oczywiście na pewno takie potrzeby będą realizowane. Tylko miasto, czy najpierw zarząd dróg, który patrzy z perspektywy wszystkich dróg, ma określone możliwości budżetowe. W związku z tym te plany no, nie są w stanie, nie jesteśmy w stanie objąć wszystkich niezbędnych przebudów i w tej dzielnicy, czy w innych dzielnicach.
I taka infrastruktura, no bo niech pan popatrzy, jak to będzie wyglądało, a po prostu nie ma chodnika. Dla nas najważniejszą kwestią jest bezpieczeństwo dzieci dochodzące do przystanku autobusowego, które jadą do szkoły. No i tu mamy główne wymaganie, chcemy chodnik. Czyli przykryć te koryta rurą, zrobić jakieś studzienki, ładnie kosteczką to wyłożyć, może to przechodzi z lewej na prawą stronę, tak jak są korytka, to jest takie minimum. Po prostu żądamy bezpieczeństwa dla dzieci i dla osób starszych, dla ludzi spacerujących, chodzących.
Rzeczywiście może najlepiej było nic nie robić i zostawić ten stan istniejący, który jest. Natomiast biorąc pod uwagę możliwości, które na dzień dzisiejszy były, czyli ten korytarz drogi, który był do wykorzystania, można było poprawić tą sytuację. I myślę, że w takim zakresie, w jakim zostały te, te prace wykonane, one będą jeszcze uzupełnione o właściwe oznakowanie drogowe. Jeżeli rzeczywiście sytuacja, o której mieszkańcy mówią, na razie teoretycznie, być może za chwilę to będziemy mogli już weryfikować, okaże się, że potrzeba jeszcze jakichś dodatkowych elementów bezpieczeństwa ruchu, no to będziemy oczywiście to jeszcze uzupełniali. Natomiast na dzień dzisiejszy w takim, a nie w innym zakresie te fragmenty dróg zostały odbudowane i póki nie będzie kolejnej inwestycji, ale już dla tej konkretnej drogi lokalnej, no to będziemy mieli lepszy standard fragmentu drogi, bo przecież nie całej drogi. Będzie odpowiednie jeszcze uzupełnienie dotyczące elementów organizacji ruchu i na pewno ten stan bezpieczeństwa będzie lepszy niż ten, który mamy w tej chwili, czy był wcześniej.
No mamy dwudziesty pierwszy wiek, a my się nie możemy do, po prostu doprosić chodnika. No, jest to troszkę śmieszne. Przy tak dużej inwestycji, jeżeli my słyszymy, że droga ma być z pełną infrastrukturą, to każdemu się wydaje infrastruktura, czyli chodnik, pobocze, kanalizacja, jakieś tam po prostu ścieki. No a, a my tu mamy drogę i korytka i to jest cała infrastruktura. No, no troszkę jest to niepoważne.